Siemano, nagrywam dzisiaj film, dlatego że mnie coś w rowerze bardzo irytuje, co ostatnio sobie kupiłem i chcę, żebyście nie nadziali się tak jak ja, więc wam go pokażę. Oto przyczyna moich ostatnich zmartwień, a więc licznik rowerowy, nowy licznik rowerowy. Zmieniłem sobie z Sigmy 14.16 na taki. Zresztą tą Sigmę możecie zobaczyć na poprzednich filmach. I ta Sigma była całkiem spoko. Mierzyła wysokość, czego ten nie ma. Miała podświetlenie, co ma każdy licznik, ten nie ma. Miała totalny dystans, czyli całkowity dystans, jaki przejechałeś rowerem, który zawsze jest mierzony, nieważne kiedy jedziesz. Ten tego nie ma. Ten ma połączenie Bluetooth z twoim telefonem, więc przez to pokazuje ci wprawdzie traskę GPS, ale wystarczy, że odejdziesz od roweru. Tak wygląda twoja całkowita trasa. Ja tutaj dojechałem rowerem przed chwilą, jechałem. Nieważne na którą stronę nie wejdę, jest zero, bo się zresetował. On się resetuje, jak tylko się straci kontakt z Bluetooth. Jest to strasznie dziadowskie rozwiązanie. Liczniki za 20 zł z Chin są lepsze od niego. To jest licznik, on się nazywa Wahoo Element Mini. Element Mini. Tak. Widzieliście, już stałem, a jeszcze pokazywało prędkość, bo ten sensor, co tu jest zamontowany, czyli ten, go montuje się na pieście, działa z dużym opóźnieniem. Tak naprawdę dzięki Bluetooth w telefonie, czyli połączenie z telefonem przez Bluetooth, możesz tak naprawdę go sczytywać trasę GPS i tak dalej, i postować na Stravę. Sorki, przyjeżdżało auto i mi tu zagłuszyło. Połączenie Bluetooth daje te możliwości, że telefon faktycznie nagrywa tą trasę z GPS-a i możesz sobie tak jakby ją wrzucić na Stravę i będziesz miał tam różne dane, elewacji i tak dalej. Ale nie ma to sensu, bo jak tylko odejdziesz od tego roweru i ten Bluetooth się rozłączy, to licznik kasuje ci twój cały wynik, więc nawet jak jesteś w długiej trasie, poszedłeś do sklepu, wracasz, To musisz zaczynać od zera. Musisz od zera połączyć, sparować ten telefon z tym urządzeniem. Jest to takie gówno, że naprawdę trzymajcie się od tego z daleka. I tyle. No nie chcę, mogę zrobić porównanie tego licznika a Chinola za 20 zł i wyjdzie naprawdę na ten chiński. Mam ochotę zmienić na chiński licznik. Serio.